Chcę wszystkich Państwa w imieniu władz Szwadronu serdecznie powitać na dzisiejszym spotkaniu. Kończy się już ten okres w Kościele katolickim Świąt Bożego Narodzenia. No i chcieliśmy wśród przyjaciół, wśród naszych sympatyków złożyć sobie życzenia serdeczne, podzielić się opłatkiem, tak jak nasza polska tradycja każe. A znajdujemy się w miejscu szczególnym, szczególnym dla nas, szczególnym dla regionu i dla kraju, dlatego że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku to stąd właśnie w tym miejscu był tworzony dziesiąty Pułk Ułanów Litewskich. Z tego miejsca szwadrony pułku wyruszyły na wojnę z bolszewikami, najpierw na wyprawę kijowską. Dlatego też no, uważam, że o takie miejsca należy dbać szczególnie, otaczać je opieką, ponieważ to nasi przodkowie wywalczyli tą naszą wolną Polskę. Resztki tych rzeczy, tych zabytków, które przetrwały, przetrwały grubo ponad sto lat, powinniśmy otaczać opieką.
Udało się, proszę Państwa, nabyć ten oto budynek, w którym obecnie przebywamy. Jest to autentycznie podworska stajnia, która była w rękach prywatnych. Myślę, że uda nam się, proszę Państwa, przede wszystkim pozyskać odpowiednie środki na to, żeby, żeby na tym miejscu wybudować historyczne Centrum Nauki Jazdy Konnej i Hipoterapii. Na piętrze czy na poddaszu chcielibyśmy zorganizować Izbę Tradycji, Izbę Pamięci i oczywiście ośrodek edukacyjny.
Szwadron odwołujący się do dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich tutaj z Pietkowa towarzyszy nam na przestrzeni już lat w różnego rodzaju uroczystościach, które odbywamy, czy w Białymstoku, czy na terenie innych miejscowości naszego województwa. Cieszę się, że ta tradycja jest żywa i tutaj jest podtrzymywana. Bardzo dobrze, że jest taka dobra współpraca z gminą Poświętne, tutaj z panem wójtem. Życzę, aby takie spotkania jak dzisiaj, ale te, które będą się odbywać, będą zawsze uświetniane przez obecność szwadronu i też liczę na to, że uda się te obiekty o takim wyjątkowym charakterze, z których korzystają, wyremontować, nadać im odpowiednią jakość, tak aby ta przestrzeń, w których ułani przygotowują się do tego, aby te tradycje utrwalać, były jak najlepsze.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. Otwieraj, nie bój się, dziesiątacy, otwieraj, nie bój się, dziesiątacy.